O.
28 stycznia startuje Afterek. Nie polecam inwestowania w kluby muzyczne. Mocny kanał, bo kurwa będą tutaj robione rzeczy raz na tydzień, półtorej wrzucany film. Lody Loada, moi drodzy. Kolejny projekt Boxdela dochodzi do skutku. Lody Loada padły. Moi drodzy, to jest ten dzień, w którym oficjalnie odpalam swoją wypożyczalnię samochodów sportowych i luksusowych.
Michał Boxdel Baron to postać, która od lat wzbudza kontrowersje w internecie. Choć zrealizował aż kilkanaście projektów, nie wszystkie zakończyły się sukcesem. Jednym z nich był klub Afterek. Początkowo projekt wydawał się obiecujący. Otwarcie 28 stycznia 2021 roku przyciągnęło uwagę wielu gwiazd, w tym Malika Montany, Smolastego, Oliwki Brazil czy Alberto. Klub w Zawierciu błyskawicznie zdobył popularność, jednak zbyt szybko okazało się, że inwestycja pochłonęła ogromne koszty i przestała być opłacalna.
Ja wydałem około bani brutto na oświetlenie i dźwięk. Biznes klubowy na obecną chwilę totalnie nam się k***wa nie opłaca.
Wkrótce po tym Boxdel sprzedał swoje udziały, a Afterek zniknął z mapy muzycznych klubów w Polsce.
Jest bardzo dużo rzeczy na horyzoncie, robimy teraz batony, jest... Ja nie mogę być w klubie Afterek. Sprzedałem udziały mojemu wspólnikowi z paru względów. Po pierwsze, by mieć klub, trzeba tam mieć cały czas. Druga rzecz, nie do końca mi się to opłacało. Trzecia rzecz, nie polecam inwestowania w kluby muzyczne.
Kiedy Boxdel prowadził klub Afterek, równocześnie rozwijał projekt Masno Gang. Grupa składała się z jego znajomych, a ich znak rozpoznawczy stanowiły występy w kolorowych kominiarkach. Kanał szybko zyskał popularność, a ich piosenki podbijały polski internet. Boxdel zdradził, że Masno Gang zagrał aż 100 koncertów, zarabiając od 1 400 000 do 2 milionów złotych.
Mogę ci powiedzieć, że było to od 1 400 000 do 2 milionów złotych. No.
100 koncertów.
Tak.
Ej, według mnie Boxdelowi bardziej pasowało, jak miał więcej kilogramów, nie? Moje zdanie.
Niestety, sukces grupy
Tylko wiem, że to niezdrowe, nie? Ale jakoś tak bardziej mu pasowało. No, ale to niezdrowe.
został przerwany przez kontrowersje związane z jednym z jej członków, Rafonixem. Jego kontrowersyjny content na YouTube skutkował tak zwanym banem wizerunkowym, przez co już nie mógł więcej udzielać się na platformie YouTube, a działalność na kanale Masno musiała zostać zakończona.
Kanał nie został usunięty przez użytkownika, tylko został zbanowany po prostu.
Przez YouTube.
Najzwyczajniej w świecie przez YouTube. Dlaczego? No ponieważ Masny Ted, a.k.a. Rafonix, jest na czarnej liście YouTube'a i ma bana wizerunkowego. Dlaczego po takim czasie zbanowano, a nie szybciej?
Nie wiemy.
Tego nie wiemy.
Mimo to Boxdel nie poddał się i kontynuował swoją muzyczną przygodę jako Masny Ben.
I wtedy chyba po tym, jak rozpadło się ten Masno Gang, to Wojtek Gola wpadł na super pomysł. O, Rafonix ma bana?
Założę kanał <laughs> z Rafoniksem. <laughs> Rafonix ma bana na twarz. To będziemy pokazywać twarz Rafonixa. Ktoś mu tam powiedział, już ogarnięte, już rób ta, rób ta, kręć ta. Ogarnięte, już nie ma bana. <laughs>
Na kanale GNG, gdzie jego utwory wciąż cieszyły się dużym zainteresowaniem. Wystąpił nawet gościnnie u takich twórców jak Kizo czy Freeze. Niestety wygląda na to, że Boxdel porzucił muzykę na dobre, gdyż ostatni utwór pojawił się w sierpniu 2023 roku i obecnie nic nie wskazuje na to, aby w przyszłości miało się coś pojawić.
Jest ten dzień, w którym oficjalnie odpalam swoją wypożyczalnię samochodów sportowych
Chude byki chyba były pierwsze? Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że najpierw był Masno i później były chude byki.
i luksusowych.
Kolejnym z ambitnych projektów Michała Boxdela Barona była wypożyczalnia samochodów Sportowe Auto. Firma oferowała wynajem
Anet, witam wśród wilków.
luksusowych i sportowych pojazdów na różne okazje. Od krótkoterminowego użytku przez długoterminowe wynajmy, aż po specjalne eventy, takie jak wesela. W ofercie znajdowało się ponad 7 imponujących aut, które miały przyciągnąć klientów szukających wyjątkowych wrażeń za kierownicą. Niestety, podobnie jak w przypadku innych inicjatyw, także ten projekt nie przetrwał próby czasu. Wypożyczalnia została zamknięta, a strona internetowa firmy przestała działać. Co ciekawe, na Instagramie wypożyczalni Boxdel wciąż widnieje jako właściciel, choć ślad po działalności praktycznie zniknął. Co poszło nie tak? Nie wiemy, aczkolwiek był to kolejny nieudany pomysł influencera. Przyjrzyjmy się teraz portalowi Dywanik, który początkowo zapowiadał się jako poważna konkurencja dla serwisów plotkarskich, aspirując do przejęcia roli głównego źródła informacji o influencerach i twórcach internetowych. Projekt wystartował na początku 2023 roku i zgodnie z tym, co wynikało z informacji na stronie, serwis miał się skupiać wokół redagowania newsów i plotek
Ciekawe, czy to miało rację bytu. Według mnie tak. Że wiecie, zamiast szukać, czy na wykopie coś jest, czy u Wenka coś jest, czy tam na Twitterze u kogoś innego jest, to tutaj by było w jednym miejscu, nie? Na przykład robiąc live, byśmy mogli sobie przechodzić przez dywanik i patrzeć.
ze świata influencerów oraz show biznesu. Dywanik został stworzony przez Wojciecha Gole, Michała Boxdela Barona, Tomasza Gimpera Działowego oraz Karola Blauka Gązwę. Dzięki ich doświadczeniu i znajomości branży mieli docierać do informacji, które pozostawały niedostępne dla innych portali. Zgodnie z zapowiedziami włodarzy mieli korzystać z najlepszych źródeł, a przekazywane treści miały być zawsze rzetelne i oparte na faktach. Rzeczywistość okazała się zgoła inna. Projekt nie zdobył dominującej pozycji na rynku, ani nie zagroził popularności serwisów plotkarskich, takich jak choćby Pudelek. Po
No ale to ile to trwało? Z 2 tygodnie to było?
Punktujące największe błędy portalu pokusili się m.in. Rewo i Kuba Wontor. Niedługo później założyciele Dywanika wydali oświadczenie, w którym powiadomili, że prace nad Dywanikiem zostały wstrzymane. Informujemy, iż wstrzymaliśmy pracę nad
A, dobra, jakby to, w jakim złym kierunku szedł ten serwis, niech świadczy fakt, że Kubę Wontora wzięli, żeby ocenił i żeby zrobił jakieś tam szkolenie. <laughs> No, było coś takiego, że oni zrobili jakieś szkolenie dla swoich redaktorów u Kuby Wontora. <laughs> Kamil S., witamy wśród wilków. Au.
portalem Dywanik. Dodatkowo sam pomysł portalu w naszym odczuciu nie był do końca trafiony, gdyż nasza grupa docelowa korzysta głównie ze skondensowanych treści newsowych, a tą potrzebę w całości zaspokajają media społecznościowe, w tym przypadku Twitter. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć kanału Komentary Aferki, który jeszcze do niedawna miał ogromny
Ej, a co teraz robi Ulfik w ogóle? On tam w tym Bungie dalej działa? Czy jak? Niedużo w ogóle brakowało, że ja bym dołączył do tego dywanika. Oj.
potencjał na sukces. Współpraca między Boxdelem a Ulfikiem świetnie się układała, co przekładało się na rosnącą liczbę widzów na YouTube. Niestety, wszystko się skończyło po wybuchu afery Pandora Gate. Ulfik zdecydował
Czyli ja myślę, że największym problemem aferek było to, że oni nie dyskutowali ze sobą, tylko się zgadzali. To ja na przykład jak kiedyś z Rewem miałem live, to ja wtedy zrozumiałem, że z Rewem nie będę w stanie zrobić żadnego projektu, bo on myśli podobnie jak ja, nie? Na jakiś tam temat. A wtedy są fajne na przykład projekty dwuosobowe, kiedy są zupełnie inne poglądy, nie? Czyli o, na przykład, tylko że z drugiej strony, na przykład jak Boxdel miał z Denisem, to się Boxdel zrobił i mówił tak, jakby Denis chciał. Więc to też była lipa. Ale właśnie wyobraźcie sobie na przykład podcast mój i Denisa <laughs> Załęckiego. No to by były dwa różne poglądy, ale ja bym typa zdominował błyskawicznie, nie? Więc to też jest bez sensu. Denis dla mnie jest za słabym charakterem jednak. Jakby on tego nie rozumie, no ale no tak by niestety było, nie? Że Denis by błyskawicznie siedział pod pantoflem. <clears throat> Tak myślę. Bo też widzę na przykład, jak teraz Denis się stara naśladować Boxdela. <laughs> Nie, no, Denis za młody też jest chyba. No chyba, że ma... Nie wiem, ja go nie poznałem, no chyba, że on ma twardy charakter, ale wydaje mi się, że nie.
Zdecydował się opuścić projekt, nie chcąc być uwikłanym w kontrowersje związane z Boxdelem.
Jakub przeprowadził się do Poznania, ponieważ działa teraz z
Nie, mi się wydaje, że jakbym miał projekt z Denisem, to błyskawicznie bym mu zarzucił homonto i orałbym nim pole.
ekipą Bungie. Ja nie będę ukrywał też, że treści, które prowadzę, są kontrowersyjne. Chciałbym go uchronić od tego, żeby on nie był wjebany w te dramy.
Dziś to Boxdel samodzielnie prowadzi transmisję na żywo, starając się utrzymać kanał na powierzchni. Jak potoczą się dalsze losy tego kanału, przekonamy się z czasem. Przejdźmy teraz do projektu Goats, o którym na pewno wielu z Was już słyszało. Było to wspólne przedsięwzięcie 5 polskich influencerów, w którym widzowie mieli okazję śledzić rywalizacyjne konkurencje z udziałem zaproszonych do programu uczestniczek. Za projektem stali Wojciech Gola, Michał Boxdel-Baron, Sylwester Wardęga, Kacper Błoński oraz Piotr Izak Skowyrski. Już pierwszy odcinek Goats okazał się być mieszanką niezręczności i nieudanego humoru, z której najbardziej rzucały się w oczy kiepskie żarty i seksistowskie komentarze. W trakcie programu dochodziło również do scen przeznaczonych tylko dla dorosłych. O kontrowersyjnych akcjach i nieodpowiednich komentarzach rozpisywali się w mediach celebryci, widzowie, a także liczne serwisy plotkarskie. Pomimo żenującego poziomu i formatu, projekt miał wielu zwolenników, którzy z niecierpliwością czekali na nowe odcinki. Plany pokrzyżował im wybuch afery Pandora Gate, w którą zamieszany był Boxdel. Na światło dzienne wyszły informacje, które sprawiły, że przyszłość Goatsów stanęła pod dużym znakiem zapytania. Na początku marca 2024 roku Boxdel
A ciekawe, nie? Jakby się potoczyły losy Goats, gdyby nie Pandora. W jakim kierunku to by się rozwinęło? To plany to były duże, wyjazdy wspólne, podróże i tak dalej, i tak dalej.
oficjalnie poinformował, że odchodzi z projektu.
Prawdopodobnie po prostu chyba ja pożegnam się z Goatsami jako te ogniwo, które no musi odejść z projektu, żeby projekt przetrwał.
Wcześniej z projektu odszedł również Kacper Błoński, który nie chciał mieć powiązań z włodarzem Fame, a konflikt między Boxdelem i Wardęgą wykluczał ich wspólną współpracę pod jednym dachem. Kontrowersje również pojawiały się przy innym uczestniku Goatsów, Izaku, który po wycieku do sieci jego rozmów z uczestniczkami randek również zakończył swoją działalność w tym projekcie.
Siemano, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w najnowszym programie. Program
Nie no, trochę źle gość gada. No Izak odszedł też od razu tam, jak Błoński odchodził.
nazywa się The Freak. Jest to moja mini innowacja.
Kolejny porzucony pomysł Boxdela to program rozrywkowy The Freak na kanale MBB, w którym uczestnicy mieli walczyć o miano króla Freak Fight Game. Jego format miał nawiązywać do takich produkcji jak MMA Mistrz czy Trenuj z Krzychem. Boxdel zapowiadał, że będzie jeździł po swoim teamie i nagrywał sparingi i konkurencje. Na kanale pojawiły się odcinki z Martą Linkiewicz, Robertem Pasutem, Nitro
<laughs> Kurwa, ten odcinek z Martą Linkiewicz jest mocny. Jest to dalej Freak Marta Linkiewicz Boxdel.
Czy nienawidzisz Glorianki? Jeden!
Kurwa, co to jest? Przecież to nie powinno w ogóle być na YouTubie.
Drugie! Trzecie!
Nie wiem w ogóle, dlaczego to jest.
Zyniakiem oraz z Japczanem. Choć pomysł był całkiem ciekawy, Boxdel szybko o nim zapomniał i porzucił projekt po 4 odcinkach. Co ciekawe, już pod pierwszym filmem pojawiły się prześmiewcze komentarze. Zajebisty odcinek, mam nadzieję, że nie jedyny na tym kanale. Tutaj czuję, że będzie super seria. 2 odcinki max.
Mocny kanał, bo kurwa będą tutaj robione rzeczy raz na tydzień, półtorej wrzucany film. Filmy po prostu będą dobre, jest dron, jest kurwa Lux Items.
Oro to ambitny projekt na YouTube, który zakończył się na jednym filmie. Kanał miał być platformą do relacjonowania wydarzeń z nowo nabytego klubu, co Boxdel określał jako spełnienie swoich marzeń. Odcinki miały pojawiać się raz na tydzień i miały być zrobione na wysokim poziomie. W jednym materiale na kanale możemy zobaczyć backstage z imprezy oraz dowiadujemy się kilku informacji dotyczących kosztów utrzymania klubu. Niestety, jak się później okazało, cały plan szybko poszedł w zapomnienie. Miałem fajne marzenie, by widzowie i słuchacze mogli sobie kiedyś wpaść do mnie i czuć się jak u siebie. Potrzebowałem jedynie 4 milionów, by je spełnić. Zobacz przygody grupy Oro. Lubimy robić biznes, ale jesteśmy ludźmi i lubimy też się bawić. Przejdźmy teraz do projektu Ogar, którego założenie i rozwiązanie było równie szybkie. Kanał powstał w ramach projektu Goats i był efektem
W ogóle ten gość dużo błędów ma w tym odcinku. Ten kanał nie powstał w ramach projektu Goats.
współpracy Boxdela z firmą budowlaną Jach, należącą do Rafała Jacha. Na kanale prezentowano m.in. materiały z różnorodnych remontów, a jego głównym celem była promocja działalności firmy budowlanej. Jednym z ambitniejszych planów był film dokumentujący budowę klubu w ambasadzie Goats, czy też remont w domu Buddy.
Bo chcemy wyjechać tą ścianę!
Na kanale również miał się pojawić film we współpracy z Bandurą, którego studio miało zostać wyremontowane. Niestety, projekt nigdy nie został ukończony, ponieważ Bandura wyraził niezadowolenie z przebiegu współpracy, co ostatecznie uniemożliwiło publikację materiału.
A widzowie, a ze studiem Ogaru było tak, że mieli robić je 4 dni, robili k***a 16 dni, skurwi mi pół studia, są mokre ściany, k***a, wszystko było nie tak zrobione i powiedziałem, że mam to w piździe, nie daję za to złotówy, wypierdać mi z chaty, bo to jest kurwa zrobione, to chyba robił ktoś najebany, k***a, i nie wychodzi żadny film i koniec, no.
W ramach projektu Goats powstał nie tylko Ogar, ale również kanał Ambasada. Przez pewien czas pojawiały się na nim materiały zza kulis kręcenia Goats.
Ej, a zobaczmy coś z tej ambasady. Bo powiem wam, że jak ja na przykład odsłuchuję sobie jakieś nagrania, to śmiesznie tam jest. Ambasada. Jak na przykład wspominamy z Boxdelem jakieś rzeczy.
Ale nie znam już tyle czasu, stary. Tak.
Nie.
Boję się, że ty, stary, do mnie żywisz jakąś urazę, bo ja robię muzykę. Że
Jak ty kopiujesz kurwa połowę rzeczy.
Dawaj przykład. Stary, muzę szukałeś.
Stary i... Cio, dobra, cisza.
Ekipę
Opowiem, zaprosiłem ich, mówię, chodźcie, będziemy montować pierwszy odcinek Goats. Przyjechali, posiedzieli, pokłócili się, nic nie zmontowane, mówię, dobra, jedźcie, sam zmontuję. I montowałem z montażystą. Ale przynajmniej się ten odcinek powstał wtedy, nie?
skopiowałem.
Muzę ja robiłem 15 lat temu, przed tobą. 15 lat temu robiłem muzę. Ja byłem dzień dobry TVN, ja śpiewałem piosenki.
O, a propos tego, że Wojtek jest taki przewrażliwiony, nie? I wycina wszystko, co jest ciekawe. Kiedyś, jak robił zdjęcia w Goatsach, na jakimś odcinku to było, to się opluł i miał tutaj, że się opluł, nie? Na brodzie miał. I kurwa, ludzie się śmiali z tego, haha, ta sekunda, Wojtek się opluł. Kurwa, kazał to usunąć błyskawicznie. I to tak stanowczo, że to w ogóle nie ma dyskusji, tego ma nie być. Nie wiem, to pewnie nawet nie kojarzycie, bo to tam było w odcinku chyba przez, nie wiem, 30 minut, może godzinę. Ja pierdolę, nie? Odrobina śliny. Też do wycięcia, bo to godziło w idealny wizerunek Wojciecha G.
Jak ciebie jeszcze, no tak, ja byłem, że...
Serwus. Cichaj. Cichaj, pieseł. Serwus. Dobra grafika, trochę jak w prawdziwym życiu.
Trzy słowa, daję ci drzewo, ambasada, gola.
Dobra, dobra, dobra. Jesteśmy w ambasadzie, a ja pytam, gdzie jest Gola, bo w zasadzie powinien tu być razem z nami, między tymi drzewami, między nami wszystkimi.
Dobrze, dobrze.
Chude byki to skopiowałeś, chłopie, po masno.
Bo, byku, stary, co ty mówisz?
Spontan po masno.
No nawet jak ja wynająłem stary samochód, to ty miałeś następny dzień na dzień babci to samo auto, nawet G-klasę.
No to licz, to licz. Które?
Że wszystko kupujesz. Ale daj mi 3 dni na listę, ja chcę mieć taką listę.
Mój twój rzeczy. Ale mówisz, potrafisz powiedzieć.
No mogę. Stary, ty nawet łańcuszek tamten, jak ja kupiłem, to rozwinąłeś.
Plus, ja mam luz. Jezus Maria, ja już nie mogę, kurwa, sobie z łańcuszka za dwie stówy, stary, kupić.
Nie! Bo ty to kupujesz, stary, dzień później albo 2 dni później.
Ale czemu?
No, ty nawet chcesz być chudy, kurwa.
Jeżeli ty naprawdę
Jakiś...
Dobra, a co od ciebie skopiował Wojtek?
No.
muzykę zaczął robić, stary, jak ja.
Ale muzykę robiłem pierwszy, przed tobą.
15 lat temu, dzień dobry drugiego.
Nie, muzykę robiłem przed tobą.
Spontan, chude byki, clown z Koszalina to ze Stiflerem robili jakiegoś
Klauna chciałem cię odciągnąć od klauna, bo
Dzięki, Kermus.
Stary, stary, robiłem.
gali nie chciałeś robić. Ja Lambo wynająłem na konferencję, dzień później z Amadim, ty wynajmujesz Lambo i robisz z nim Amadi, Amadi, Ferrari, Ferrari.
Zostawcie suba na kanale Ambasada.
Nie wiem, jakoś mnie nudzi ten kanał jednak. Myślałem, że jest fajniejszy. Nie, ale te goatsy to miały potencjał niesamowity. Tutaj influencerzy też często przychodzili. Tutaj na przykład o, przychodzi Fagata i walka o zapasy, nie?
Drugi od Wixy.
Oj! Oj, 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 oj. Ale jest, kurwa, moc! Jest, kurwa, moc! Ale Wiksa dominuje Fagatę.
Round two.
Dobrze jest, zobaczymy kto... O, wejście za plecy! Wejście za plecy! Można odklepać, kto się poddaje, to odklepuje, nie?
Chyba ją ma już Fagata.
Chociaż nie. Mają, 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 mają. Mają, odklepuj Wiksa, jak będziesz się dusił.
<laughs> Dużo tam rzeczy działo. Ale no, pracownicy też nie trzymali kurwa dyscypliny, nie przestrzegali zasad. Była jedna kurwa zasada, nie ruchać się, nie ruchać się. Wprowadziłem taką zasadę, jak się zaczynały goats, że po pierwsze właściciele nie ruchają się z pracownikami i że pracownicy też się mają nie ruchać między sobą. I gdyby te moje zasady były przestrzegane, to myślę, że dużo zła, które się wydarzyło, by się nie wydarzyło, nie? Ale to już jest rozmowa w ogóle na i tematy na inne w ogóle czasy.
Ale tu trzeba pochwalić Kacpra Błońskiego, bo on elegancko to przestrzegał. Bo nawet jak kiedyś taka pracownica coś tam chciała od niego, to on powiedział, były ustalone zasady na początku, nie ma. <laughs> Więc tutaj trzeba Kacpra pochwalić, nie? Ten dziadzio wprowadził żelazne zasady i każdy z gołców może powiedzieć, że dopóki te zasady były przestrzegane, to, bo to się wtedy wszystko zaczęło pierdolić, nie? Gdy pewne osoby złamały rozporządzenie druidowskie. No. I powiem wam, że jak kiedyś będziemy te tematy poruszać, to dopiero zobaczycie, jaki tam mrok panował, nie? W pewnym czasie. <clears throat> I co się odjebało. Ale na razie nie ma co krosować tematów. Jeszcze to w ogóle złe słowo, bo to tam już naprawdę mrok. Ale nie ma co w ogóle na razie mieszać. Może nigdy to nie będzie poruszane, bo to naprawdę rzeczy przykre bardzo. <clears throat> I może lepiej już nigdy nie wracać do tych tematów.